Stworzona przez Charlesa Addamsa Rodzina Addamsów pierwszy raz zadebiutowała w 1938 roku na kartach komiksu. Potworna familia od tego czasu doczekała się wielu wystąpień w telewizji i kinie. Najnowszy film o Addamsach miał swoją premierę w 2019 roku. I chociaż nigdy nie należałem do sympatyków rodziny Addamsów, to czułem, że film duetu Vernon i Tiernan może odmienić moje podejście. Głównie dlatego, że była to animacja. Myślę, że humor, czy nawet cała satyryczna otoczka o wiele lepiej sprawdzałaby się w animacji niż w filmie aktorskim. Tym bardziej, że już w zwiastunach wyczuwało się klimat Gnijącej Panny Młodej Burtona. Niestety, wszystko kończy się na wizualnym podobieństwie. Rodzina Addamsów nie wnosi niczego nowego. Film nie jest ani zabawny, ani ciekawy. Postaci nie przechodzą żadnej zmiany, a kolejne sceny wloką się niemiłosiernie. Z jakiegoś powodu zdecydowano się dać większy wątek Pugsley'owi, który zwykle stał w cieniu siostry i serio, tam powinien pozostać. Główną postacią jest Wednesday i jej chęć poznania świata oraz buntu przeciwko rodzinie. Z tym, że cały ten wątek zostaje zamknięty bez jakiegokolwiek wyjaśnienia z jednej czy drugiej strony konfliktu. Po prostu tak działa film. To kolejny nudny film o rodzinie Addamsów. Obejrzeć jeden to jak znać je wszystkie. Po raz kolejny Addamsom nie udało się zmienić mojej niechęci do siebie. Co mogę jeszcze wspomnieć? Polski dubbing jest fatalny.